Pom pom. Tylko miksturkę zażyj teraz lepiej, a nie 11, bo będziesz do 6 siedział. Dokładnie, masz rację. No w dupie, to dzisiaj mikstura.
Dzięki za zaproszenie.
Czy się opłaca kupować to? To dla mnie najlepsza giera.
Nie, nie. Całe szczęście ulice Night City są akurat coraz bezpieczniejsze.
Mam nadzieję, że to dobre. Jeszcze się nie przeterminowało. Data ważności 10.09.2021. No i dobrze.
Słucham?
Połówkę wezmę, bo...
NCPD odpowiada oczywiście za bezpieczeństwo wszystkich zamieszkałych w granicach miasta, ale w przypadku Route One...
Kurka, całą jakbym walnął, to bez kitu. Chyba do 7 rano by było. O. O. Dobra. Jedziemy. Dłuższe sekwencje dla tych przypadkowych ludzi by się przydały.
Spadaj, nie robię! Kolejny pieprzony cwaniak.
A ty, kurka, co robisz w pantofelkach takich śmiesznych? Ale masz czapkę. I podpadająco wyglądasz. Gdzie tą dziewczynę zabierasz?
Pa santi m vle m fè anyen.
Oui, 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 madame. Ja bym tutaj, ja mam domek też niedaleko. I nie mam takiej czapki brzydkiej, więc...
Kote kouraj djanm sa a sòti?
Mam energię, bo walnąłem miksturę, no. 800.
Paweł Białystok 20 zł. Ty nie jesteś grubiutki, tylko fajniutki. D pozdrowienia z Podlasia Piotrze, zdrówka życzę.
Bardzo dziękuję. Wiesz, można być grubiutki i fajniutki. Równocześnie. Bardzo dziękuję, kolego. Również pozdrawiam. Dobra, tu muszę wejść, ale najpierw zobaczę. No jaki brzusio piękny. No siemanko.
Po co się starać?
Hola!
Hola, señorita. Hola, chica. No kurde. Mogłabyś zostać pokojówką u mnie w mieszkaniu. Pobij kogoś, bo nudy. No nie, to nie ta gra. Ja bym chciał się dowiedzieć, co ty robisz.
Trzeba uważać. O.
Także, chociaż wiem, że jest trend taki, że robi gościu filmik. Dzisiaj tylko ja powiem wam największą tajemnicę, ile się zarabia na YouTubie i pokażę wam. I to właśnie tylko ja zrobię, bo to ja jestem najuczciwszy i najlepszy. Nikt inny tego nie robi. To jest takie kurka lanie wody. O! I to jest porządna kobieta.
Zaraz.
No chodź no tutaj, pokaż się. No ale nie tak natarczywie nacieraj na mnie, tylko chcę cię obejrzeć dobrze, no. A, w ciemny zaułek.
Nie, nie. Wszystko ze mną dobrze.
Wszystko dobrze, no tutaj nie wiem, tu dalej nie masz co robić, no. Rozumiem, tutaj nikt nas tutaj... Co? No wiedziałem, że może dać mi kosza, ale... A ty co? To samo, tak? To samo. Nie no. Super, super, super. T1000 kurka wodna. Aha, następny. No dawaj, hyc! Idź w tamtą stronę, tam są drzwi, których nie ma. No wcale nie przeszkadzając na przykład w tej chwili. No ale kurka, co to było?
<laughs> No to są takie bugi. Ja takich bugów mogę mieć full, to nie robi mi, naprawdę. <laughs> No ale tutaj nic to nie zmienia, bo ja ten samochód mogę jeszcze raz przywołać. No dobra, porażka, porażka, porażka i gra, która się najlepiej sprzedaje w tym roku. Porażka.
Człowieku, litości!
Nie wiem, czasami jak czytam komentarze w internecie, że taka to jest... No jest Bóg. Jest Bóg, gościu stoi kolanami w chodniku. No i jakie to ma znaczenie właściwie dla mnie? No mogę jedynie się uśmiechnąć, że jest Bóg. No i to tyle, idę dalej.
Masz fajny styl.
No dzięki. No nareszcie jakiś komplement dostałem za mój styl ubierania się. A ty co powiesz?
Tak sobie przechodzisz?
Ja. Dobra. No, no. Kręć tam, kręć. Taki ci tyłeczek zrobili obfity. Poczekaj, poczekaj, jak to się robiło N. <laughs> No. No kurka, podryw jak ta lala. Elegancko. Namiocik nie postawiony jeszcze. Także nic nie widać, że zainteresowany jestem. Tyłeczek elegancko wygląda. <laughs> No. Na pewno dziewczyna już tam zwróciła uwagę. I to też sobie kupię. Po 3000?
Hallack prawiczek 3 złote. Oj, musisz znaleźć w końcu kobietę lub na dziwki, żeby ciebie rozdziewiczyła. Bo widać po twoim zachowaniu, że jeszcze nie bzykałeś. A jaja masz pełne.
Po twoim zachowaniu raczej widać, że nie masz zielonego pojęcia, o czym mówisz. Ale jeszcze wszystko przed tobą. Wiesz, jak się gra w grę i chce się, żeby ludzie się dobrze bawili, to trzeba po prostu
Marca 5 zł i 99 groszy. Jesteś mega pozytywnym gościem.
coś dołożyć od siebie.
Zdrowych, spokojnych świąt uśmiech.
Dzięki, kolego sympatyczny. Widzisz, jak kiedyś zostaniesz streamerem, to zdasz sobie sprawę, że nie możesz po prostu grać dla samego grania, tylko musisz podkręcić towarzystwo troszeczkę, bo inaczej to jesteś smutny jak coś na P.
Dashbur 10 zł. Do której stram? Uśmiech oby długo ziom uśmiech.
Oby długo. No niestety, kolego, ale kończymy za ileś tam.
Doprowadzimy do wyładowania elektromagnetycznego. To jej wysmaży całą
Dashbur 4 zł i 50
Czyli
elektronikę.
groszy.
napęd, systemy nawigacyjne.
Może nie ty ją, ale ona ciebie wzięła na śpiocha uśmiech.
Komunikację, wszystko się stopi. Nie będą mieli szans.
Właśnie, a może ona mnie wykorzystała w nocy? Bo nie było pokazane, kurczę.
Vi.
Dzidzia, co ty tak się patrzysz uwodzicielsko na mnie? Kurde. Słuchaj, to ja mam inny sposób na wywołanie EMP. Z fizyki pamiętam, że jak się dwa ciała ocierają o siebie dosyć natarczywie, to wtedy powstaje elektryczność, tak czy nie?
Zamurowało się?
Więc ja proponuję, że może w ten sposób uda się ten impuls EMP zrobić. No, myślę, że przynajmniej spróbować warto do licha ciężkiego. Nie to, że na pewno się uda, ale jakaś szansa jest.
Vi.
Pamiętaj, że potrzebuję Hellmana żywego.
Lis jest przezorny. Takemura.
Kurka wodna 25 zł. Panie Hallack, co to się ostatnio dzieje ze słownictwem podczas gry uśmiech?
Po prostu tak mnie ta rozmowa zaabsorbowała, że straciłem troszeczkę poczucie tego, gdzie jestem. Przepraszam. Ale bardzo mało gier ma taką moc, żeby po prostu zwykła rozmowa tak człowieka zaabsorbowała. Sam to zaznaczyłem? O kurka!
No kurwa, proszę!
I to było niechcący, naprawdę.
Smutno mi, że pana Woodmana załatwiłem. To jest kultowa postać. Dobra. Uwaga.
Nie spodziewałeś się mnie tutaj, co?
Uuu, kurka wodna. Co to tu jest to? Ja takich rzeczy to ja nie chcę. Ja tylko chciałem porozmawiać. No, ale skoro już przyjechałem...
I co teraz?
Wundersex. Coś mogli pomyśleć, ale widzę, że muszą mnie zatrudnić do takich questów, bo to, co wymyślili tutaj, tylko takie coś, to... Ja bym im wymyślił te questy bardzo fajne, że ludziom by się bardzo to spodobało, naprawdę.
Weź mnie, kurwa, nie denerwuj.
No tyle jest możliwości, no naprawdę nie trzeba być kreatywną duszą, żeby wymyśleć fajne akcje związane z erotyką czy seksem w takiej grze. I by do śmiechu mogło być, i straszne by mogło być, no kurczę. Darmo, no już miałbym wkład przynajmniej w to i w żadnej innej grze jeszcze takiego czegoś, co ja bym wymyślił, to nie zrobili. Te sceny by zmieniły życie seksualne wielu prawie rozwodzących się par. Jakby tylko chcieli poeksperymentować.
Żeby to do niego wróciło. I tu wchodzisz ty, z giwerą w ręku. Więcej info w załączniku.
Motomisza 3 złote. Czas na Cyberseks 2077 edycja Hallack.
Tak jest. Ja im DLC mogę zrobić i kurka wodna, ludzie będą kupować jak świeże bułeczki. I niech sobie porównują do GTA, a jak w opony strzelają, albo jak baseballem ludzi nawalają po tym. A ten co?
Solo Valentino!
O kurka, jacyś za dobrzy ci goście. Policja, bronić mnie! Chyba przesadziłem, to za mocni są ci goście. Patrz, co to kurka jest?
Jezu! Też to czujecie? Ale zajebiście!
Co to ma być? Nie. Za słaby poziom mam. Patrz panam, patrz. Kurczę, to dla ciebie specjalnie. Takie piruety, gonga bonga, kastaniety.
Cholera, zimno się robi.
Próbowałam odpalić grzejnik, ale nic z tego. Przyjrzysz się temu? Może tobie się uda.
Już ja ci odpalę grzejnik zaraz.
Wiesz co?